Dzień dobry, nazywam się Marek Kołodziejczyk, Marek Leon Kołodziejczyk. Wystawa, którą tutaj prezentuję w Międzynarodowym Centrum Sztuk Graficznych, składa się z kolaży, które wykonałem według własnej techniki warsztatowej o wymiarach siedemdziesiąt na dziewięćdziesiąt. I ten format właściwie bez większych zmian stosowałem w całym cyklu. Plansze przygotowane z tektury, papieru, kartonu, zróżnicowane kolorystycznie i częściowo gruntowane przy użyciu prostych prób i eksperymentów z użyciem kleju kostnego, akrylu i tym podobnych. Jest to pierwsza moja wystawa prac w tym miejscu. Do tej pory nie była szerzej pokazywana i po raz pierwszy tutaj została pokazana publicznie. Dziękuję zarządowi Stowarzyszenia Międzynarodowego Triennale Grafiki za wyselekcjonowanie moich prac i umożliwienie mi wystawienie ich w tym miejscu. Tworzywem kolaży są spre-, spreparowane kopie obrazów, zdjęć, modeli nitkowych, które budowałem w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku, przed trzydziestoma laty, w celach naukowych. Kopie tych zdjęć po usunięciu zbędnego tła ograniczały się do widoku nitek i fragmentów stelaży, na których one były przymocowane. Manipulując skalą kopii tych zdjęć, obrazów, najczęściej jednego modelu reprezentowanego na pojedynczej planszy, przez nakładanie kolejnych warstw, uzyskując efekt faktury i wizualnego odbioru przestrzeni. Są to więc obrazy i przedstawienia nitek z dawnych modeli i dlatego przyjęliśmy tytuł wystawy Model nitkowy. Obrazy modeli nitkowych przedstawiają chronologicznie fazy budowy, przygotowania i eksperymentu. W grafikach chronologia tych działań nie wysuwa się na plan pierwszy, ani nie jest w jakiś sposób akcentowana. Konsekwentnie, lecz w różnych proporcjach.
Spoiwem kompozycji są kolory tła oraz gradacje szarości spreparowanych zdjęć. W rezultacie pojawia się plansza graficzna, samoistne dzieło sztuki, przedstawienie modelu nitkowego w licznych ugrupowaniach spreparowanych kopii obrazów w oderwaniu od celów, którym miały służyć pierwotnie. Dominująca część takich działań jest to wyznaczanie jasnych celów naukowych w ramach pracochłonnej, lecz niemal uwolnionej od ograniczeń pracy badawczej przed trzydziestoma laty. Teraz, w nowo powstałym cyklu grafik, schodzi to na plan dalszy, lecz konfiguracje nitek zatopionych w głębiach kompozycji kolażowej wizualizują wciąż dawną historię modelu nitkowego w fazach eksperymentów. Tą ścieżką interpretacji moich prac graficznych proponuję iść odbiorcom, gdyż każda interpretacja zawoalowanych w nich poszukiwań form z modelem nitkowym powinna pozostać po stronie pojedynczych i różnorakich odbiorców.